Святий Павло звертає нам сьогодні увагу на правило, яке повторюється постійно якось в нас про цю боротьбу, яка відбувається між добром і злом. Не між Богом і сатаною, а між нашими чеснотами, тобто бажанням добра і вадами, тобто бажанням зла. Ale jakimś sposobem na nich wpływa i ciągle wpływa Bóg, który chce naszego dobra i także Satana z Bożego pozwolenia, jaki nas prowadzi do zła, do zniszczenia tego dobra. I Paweł na pytania retoryczne, które sam daje, kto może jego wyzwolić z tego, z tej walki, tj. kto może wygrać tę walkę za niego? Daje jedyną odpowiedź, jaką również i my mamy. Jezus Chrystus, Jego śmierć i wskrzeszenie, Jego życie, Jego siła, Jego pokonanie. Dlatego dziękujemy Mu za to, co win zrobił i za to, co może zrobić, stale robić w nas.